Witaj internecie, nadeszła jesień. A gdy jesień, pada deszcz. Gdy pada deszcz, mówimy, że angielska pogoda. W Anglii jest słynne miasto Cambridge. Łącząc to wszystko, wychodzi nam Cambridge One, czyli wzmacniacz zintegrowany Cambridge Audio One. Po tym karkołomnym wywodzie zapraszam na test. Cóż to znaczy, że mamy system zintegrowany? Oczywiście poza samym wzmacniaczem w tym urządzeniu mamy następująco: odtwarzacz CD, radio FM, radio cyfrowe DAB, Bluetooth oraz możliwość podpięcia tego urządzenia do komputera i on będzie wtedy pracował jako zewnętrzny przetwornik cyfrowo-analogowy. Dalej należy jeszcze dodać, iż mamy jedno złącze optyczne oraz jedno złącze koaksjalne oraz mamy złącze analogowe zewnętrzne do podpięcia dodatkowego urządzenia. Naprawdę ilość złącz i możliwości jak na ten rozmiar i cenę poniżej 2000 na dzień dzisiejszy robi bardzo dobre wrażenie. Urządzenie posiada metalową obudowę z plastikowym frontem. Mamy 11 cm wysokości, 23 cm szerokości oraz 30 cm głębokości. Urządzenie waży około 5 kg. Jak na ten nieduży rozmiar, masa naprawdę jest spora. Front panel tego urządzenia jest wykonany minimalistycznie. Przyciski są nieduże oraz w miarę logicznie ułożone. Przycisk power wyróżnia się swoim rozmiarem. Gałka głośności taka, jakiej się spodziewamy, czyli duża i wyraźna. Slot na płyty jako jak najbardziej chudy, jak to jest możliwe. Złącze słuchawkowe oraz złącze wejściowe 3,5 mm, na przykład do szybkiego podpięcia telefonu. Z przodu można by jeszcze powiedzieć, że jakby było USB, nikt by się nie obraził. Z tyłu urządzenia mamy następująco. Złącze USB do podłączenia do komputera. Jest klasyczne złącze USB typu A, ale służy ono tylko i wyłącznie jako zasilacz. Dalej mamy złącze koaksjalne oraz optyczne, złącze do anteny FM oraz DAB, terminale głośnikowe oraz wejście audio po RCA oraz wyjście na subwoofer. Pilot jest wykonany naprawdę bardzo starannie, bardzo estetycznie. Mamy tutaj taki zmatowiony plastik oraz bardzo komfortowe gumowe przyciski. Zaciski do kabli głośnikowych, które mamy w komplecie. Mamy takie oto terminale, odkręcamy, wkładamy w dziurkę kabel, a następnie wpinamy we wzmacniacz. Nie ma żadnych zakręcanych we wzmacniaczu elementów. Wyjmujemy, wkładamy kabel i komfortowo wpinamy. Naprawdę genialny pomysł. Producenci w dużo droższym sprzęcie tego nie robią, a powinni. Pogadaliśmy o produkcie, o jego wyglądzie, o jego funkcjonalności, ale jest to rzecz, która chce być w klasie hi-fi. Posłuchajmy więc, jak gra i wydajmy ocenę tego urządzenia. Do testu użyjemy kolumn Cambridge Audio Aeromax 2.
Wzmacniacz bez problemu poradził sobie z kolumnami podstawkowymi. Zobaczmy jednak, co się stanie, kiedy podepniemy duże kolumny podłogowe, które podają, że minimalny wzmacniacz, jaki do nich powinniśmy podpinać, powinien być o mocy 30 W. Zbliżamy się do podsumowania, ale zanim ono, kilka małych danych technicznych, które zostawiłem na sam koniec. Mianowicie, te urządzenie daje 30 W na kanał w 8 ohmach. Niektórzy powiedzą, ok, to jest niedużo, ale jest to 30 W na kanał w 8 ohmach podawane przez Cambridge Audio. To znaczy, że jest tutaj naprawdę 30 W na kanał co do sztuki. Dalej, ta zabawka potrafi pobrać z sieci do 300 W. 300 W w czymś, co wygląda jak miniwieża? Nie wierzycie? Naprawdę tyle potrafi. I dzięki temu te 30 W na kanał, jakbyśmy to porównali do jakiegokolwiek innego sprzętu grającego w tym rozmiarze, to rzeczywiście jest logarytmicznie więcej. Spójrzmy na to w ten sposób. To jest naprawdę komponent hi-fi zamknięty w niedużej obudowie. Chłopaki zrobili bardzo dobrą robotę. I tutaj zaczynamy rozmawiać w ten sposób. Czy nam się podoba brzmienie? Czy jest dużo soprano, czy jest dużo basu? Moim zdaniem basu jest troszeczkę mniej, góra jest dosyć ostra. Może to nie jest mój styl grania, ale właśnie o tym mówimy. Mówimy o stylu brzmienia, mówimy o typie brzmienia, a nie mówimy o tym, czy to w ogóle wydaje dźwięki, czy nie. Więc pomimo, że patrzycie, że jest to rozmiaru miniwieży, to jednak jest to produkt należący w pełni do segmentu hi-fi, oczywiście ekonomicznego, ale jednak segmentu hi-fi. I z taką myślą Was zostawiam. To jest naprawdę fajna rzecz, jeżeli potrzebujecie elementu jednego niedużego do gabinetu, warto o tym pomyśleć. Dzięki za dzisiaj, cześć!